Halo, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek, witamy was razem z mangetsuu w Terrarii.
Uga buga, witam w Terrarii. Wiesz co, znaczy ogólnie tu teraz do widzów powiem, że długo nie było odcinka, za sprawą tego, że po prostu miałem operację głowy. I operacja głowy niestety trochę potrwała, teraz jestem w stanie nagrywać, ale został mi bandaż na łbie. Widzicie, tutaj właśnie mam taki łeb obklejony bandażami.
Czekaj, idę po wodę, bo...
No i to tyle. Po wodę? Bo suche? Zbyt suche?
<coughs> O Jezu. <laughs>
<laughs>
O Boże. Dobrze, witamy. Po przerwie, przepraszamy, że odcinków nie było. Może znowu nie będzie.
Tak jest.
<laughs> Postaramy się nagrywać, ale no.
Raz głowa, później twoja głowa będzie.
Tak, później moja głowa będzie. Coś ty przywołał. <laughs> Teściową.
To już ostatnio było. <laughs> Ale fajne ma śruby, nie? To jest połączenie wszystkich tych mechanicznych takich. Z tego co widzę.
O Jezu, przepraszam, aż mnie na kaszle wzięło. <clears throat> Tak, to jest połączenie wszystkich mechanicznych.
Wszyscy będziemy kaszleć.
Dobra, czy coś mamy do pokazania? Mamy. Ja może zacznę, mam małą, małą rzecz do zrobienia.
Mamy.
Mam nową broń do zrobienia.
Dobra, ale proszę zacząć, proszę się nie krępować.
Chroma Ultima. O, Excalibur możemy zrobić. A no tak, bo to się robi z tych. Nie, nieważne. Chroma Ultima. Annoying, świetnie. To jest mieczyk, który się robi z Breaker Blade'a, Soul of Might i Hallowed Barów. I on bije tak, bardzo fajnie. Jest duży. Ma auto swinga i bije przez ścianę.
Chroma Ultima?
Tak, Chroma Ultima.
Chroma. Chroma. Lubisz kromę?
I idę już do...
Kromkę?
Gdzie mamy tego? Takiego zielonego w okularach. O, jest.
Tak. Aha, goblina, goblina.
<laughs> Goblina.
Dobra, wiesz co, ja mam tutaj jeszcze brońkę jakąś Great Sky Stave, chyba tak to się czyta. I co to robi? Ej, jak to klikam, to się poruszam do góry, co?
To może... O, tutaj. Na dachu.
Patrz. No, czemu mnie pcha?
A weź prawym może?
Poużywaj sobie tego. No nie, nic to nie robi. Zobacz.
No daj mi to. 56 drugich. Lunges the user forward with great force.
Aha. I co? Ale wypycha cię, czujesz tak moc, jak ty tego używasz, zamachujesz się, czy...
<laughs> Nie, nie nazwałbym tego great force.
<laughs> No.
Ale ze skrzydłami, no możesz zdecydowanie wyżej polecieć.
Dobra. Wiesz co, może to jest do tego, może to jest taka broń melee, powiedzmy. Taka z bliska, żeby bić.
<laughs> To słaba ta broń melee jest, ci powiem.
No to kurczę, to nie było warte tych 20 soul of lightów, flightów, sorry. A właśnie, jeszcze zdobyliśmy Infected Lens i to jest do następnego bossa. Wyleciało to nam z takich zainfekowanych oczu. I jeszcze tutaj zrobiliśmy, Ryfek zrobił taki przedmiot, który nazywa się Battle Cry. Mam tym zadudnić?
Tak, u mnie i tak chyba nie będzie tego słychać. To jest...
Dobra, no to...
A to chodźmy może tam, gdzie są przeciwnicy. Na jakąś pustynię.
No tutaj też się pojawią, króliki się pojawią na przykład.
Na pustynię. Dobra, to chodź na pustynię. Będzie beka.
Dobra.
To jest przedmiot, który zwiększa spawn rate dziesięciokrotnie. I to widać.
I to widać. Dobra, to co, używamy.
Tak, odpalaj.
Ale fajny ten dźwięk. Normalnie hejnał mariacki. I co?
Nie.
I widać ten spawn rate, bo powiem ci, że na pustyni to tak średnio. Mi się jakoś super dużo ich nie respi.
Nie, aż jestem zdziwiony. No prawie nic się nie respi.
No, ja tego użyłem wcześniej przy latających wyspach i było bardzo dużo wywern, bardzo dużo tych harpii i te soloflighty sobie uzbierałem. O kurde, są, tutaj, jest ich dużo.
No, coś tam się pojawia, ale to i tak nie aż tak dużo jak powinno, tak mi się wydaje.
Może dlatego, że to jest serwer.
Tak, ja na singlu to używałem, to o Boże.
Dobra, no to użyję tego jeszcze raz.
Tak będziemy pewnie farmić rzeczy poza nagraniem. O Jezu. <laughs>
No, już się respią. Slime rain normalnie.
No, tak będziemy respić właśnie rzeczy poza nagraniem, żeby nie tracić czasu.
Ej, wiesz co? To się na przykład przyda do farmienia jakiejś Rod of Discord czy coś. Na przykład.
Tak, Rod of Discord, jakieś soule i tym podobne. Szczególnie, że teraz możemy Rod of Discord dostać z banerów tego zioma, z którego to leci normalnie.
Zioma, kroma. Właśnie, czy to się nagrywa? To jest tutaj podstawowe pytanie.
Czy <clears throat> to się nagrywa?
Tak, to się, o, wiedziałem, że mu przypomnę. Ha! <laughs> To musi być.
Nagrywa się. I teraz nienawidzę tego, że na Streamlabsach nie jest napisane, ile nagrywasz.
O, no to ja będę mógł.
Ja nie mam teraz informacji. <gasps> Ja nie mam informacji, ile nagrywam. O nie, najgorzej.
To ja będę musiał kontrolować chyba.
No. No chyba ta.
Dobra. To co, idziemy teraz do tego biomu tam, gdzie byliśmy. Czy musimy jakiś tam strój zrobić, żeby tam wejść, czy co?
Nie musimy, ale to będzie nas biło tam non stop.
Do tego laboratorium?
Ale ja mam takiego stave'a, który leczy, więc powinniśmy wytrzymać.
A na pewno, bo ktoś pisał chyba, że tam jakiś itemek musimy zrobić, żeby wejść, żeby nas nie biło.
Nie, nie musimy. Znaczy, żeby nas nie biło.
Znaczy, że to ułatwia.
No, bić nas będzie, ale... Nie wiem o jaki item chodzi, więc... Wiem, że tam są do znalezienia itemy, które nam z tym pomogą.
No ja też nie wiem.
Jakieś maski gazowe. Czy przeciwgazowe.
Co to? Ej, to jest ta ruda nowa, tak? Scarlion Ore. O właśnie, ja z tego potrzebuję różdżkę i zrobię sobie jeszcze taką lepszą różdżkę. Jak właśnie to wszystko połączę.
Co, jeszcze wyżej będziesz skakał? <laughs>
<laughs> No mam nadzieję, że to nie jest... Nie będzie na tej zasadzie.
O Jezu, kocham muzykę z tego piętra, naprawdę jest taka country, jest taka cicha.
To jest country? <laughs>
Bardzo na takim samym poziomie głośności ustawiona jak wszystkie inne piosenki z Terrarii.
Fajna taka muzyka, jeszcze te wiesz, glizdy, które się pojawiają. Może jeszcze użyję tego itemku na spawn rate.
Masakra, jaka ta Terraria jest ciemna. Jak ja bym gammy nie zwiększył, to na odcinku nic by nie było widać.
Jak tu przejść do ciebie?
No wbijaj do mnie.
Jak tam przejść do ciebie?
Ja cię będę prowadził. Nie tędy, człowieku.
To wiesz co, ja się tepam do ciebie.
O nie.
Nie mam... Mam już dość.
Nie padnij.
Sorry, ale jakiś robol mnie jeszcze gonił, taki głupi.
O nie, nie mogę cię leczyć, ty.
I tu... Właśnie, może daj mi ten item, który, wiesz, ten taki emeraldowy. Ten kwiatek taki.
Nie mam go ze sobą. <laughs> Jest w bazie, nie używam go już od dawna.
Aha. No to może ja sobie go wezmę, bo przydałby się.
Dobra.
I tutaj gdzieś, w prawo.
Tu do góry. Tu do dołu.
Tu do góry, tu do dołu, tam do tyłu.
<laughs> O. <laughs> I tutaj jest laboratorium.
Balansowanie z lawą.
Nie dotykaj tutaj go czasem.
Nie dotykaj. Nie psuj.
I musimy znaleźć wejście gdzieś.
Może, a ono jest od góry czy od dołu? Czy od boku?
Nie wiem, chyba od góry. Od góry, ale nie wiem od której strony.
Ale ta muzyka też jest głośna. I oberwałem trochę.
Bo to cały czas nas bije.
I jakiś... Aha, no to jak mam się tutaj... Ja tu nie przetrwam.
Będziesz musiał potek używać, bo to nie bije jakoś mega często.
Może dlatego właśnie musimy jakiś kostium zrobić, żeby, wiesz... Chodzić swobodnie. O, jest ta nowa ruda. Ja biorę od razu.
No mówię, ja mam możliwość wyleczenia się w ten sposób. Tym support stave'em. Myślałem, że ciebie też mogę leczyć. Ale z tego co widzę, to nie za bardzo.
Wiesz co, mnie ta muzyka przeraża, że ona taka nie za cicha, fajna taka.
Tak, też sobie ją ściszyłem.
No to nie, to wiesz co, masz jakieś wormhole przy sobie?
Mam 3.
To daj mi z dwa.
W razie czego, żebyś do mnie.
Znaczy, bo ja bym chyba sobie wziął ten item, ten, który leczy z bazy, bo...
Masz.
Sorry, ja nie przetrwam tego.
On cię też nie wyleczy. To musisz mieć coś lepszego.
Aha.
O, tu jest jakieś wejście.
Bo, no prawdopodobnie, kurczę, 10 HP.
Nie, nie, spadasz. <laughs> O, tu są gluty do rozwalenia, tylko z nich wychodzą kolejne gluty.
Gluty.
No to jest trudna miejscowa, ci powiem. Naprawdę taka.
No ja tutaj nie wiem, czy damy radę. Musimy chyba jakiś właśnie item zrobić, jakiś kostium czy coś.
I tu nie wejdziemy. Tu nie wejdziemy, z innej strony jest wejście.
O! Mam odporność na ten debuff. Tutaj są potki takie. W tej skrzynce.
Tak, potki są, ale no to są na 8 sekund chyba.
Scrap metal. Jakieś, kurczę, jakieś baterie dostałem, titanium tu jest jeszcze.
O, o, o! Nie stój w wodzie, nie stój w wodzie!
No ja i tak umieram. No kurczę, nie zdążyłem wypić tego potka. Na pewno...
Stanie w wodzie w tym biomie cię zabija.
A właśnie tam jest jakaś ruda nowa, widzisz? Tam obok tej, taka zielona. Może to jest ten Xenomite Crystal.
Tak, to jest ten Xenomite.
No to my tego potrzebujemy do przywoływaczki bossa.
A pamiętasz może, jak się nazywał ten emeraldowy kwiat?
Dobra, to pójdę zgarnę.
A dobra, mam. Spróbuję się tym.
Emerald coś tam.
No, może się uda tym wyleczyć.
Stary, spróbuj sobie zrobić tego support stave'a, bo on ci mega by ułatwił. Nawet, że wiesz, jak do druida by pasowało.
Jak to się pisze?
Support stave.
Czekaj.
Tak, to jest Xenomite.
On z czego się robi? Nature Essence brakuje jednego. I gwiazd mana.
No, to słabo.
No ale Nature Essence. A z czego była ta esencja?
Z drzewców, z drzew. Jak rozwalasz drzewa, to lecą drzewce.
Aha, no to dupa tak generalnie. No to nie. To chociaż zrobię sobie tę różdżkę taką.
Prawie mnie zabił boulder. Dobra.
Dobra. To wiesz co, to poczekaj tam chwilę na mnie, ja sobie zrobię tę różdżkę lepszą, bo mam taką bardzo fajną.
Ja się leczę. Dobra, dobra, ja dopiero próbuję się dokopać do dobrego wejścia do tej miejscówy.
Dobra, ta różdżka się nazywa jakoś najpierw Hallowed Stave, a później Sunshard Great Stave. Sunshard. O, jest do zrobienia. Wow, 105 Druidic Damage.
No jest rzeczywiście głośno ta muza. Mam ją na 50%, a i tak się wydaje być w miarę głośna.
Jeszcze jakiś mini.
Jeszcze ją ściszę.
No ja sobie pociszyłem, a czekaj, bo tu jest mini nuke jakiś zdobyłem.
Mini co?
Mini nuke, czyli do wysadzania coś.
Mała bomba atomowa?
No, coś takiego. I to tak wygląda właśnie. Dobra, jestem u ciebie i mam nową różdżkę. Wow!
Znowu, znowu, znowu nie mamy przejścia.
Wow!
A nie, to można rozwalić. Dobra, bitu, bitu. Bo z nich wychodzą, jak rozwalasz te.
Dobra, tu jest jakaś kolejna skrzynka, ale nie mogę jej otworzyć. Potrzebuję jakiejś baterii czy czegoś. Nie mam pojęcia.
Tak, bo one się tam otworzą w przyszłości, jak coś tam otworzymy. Nie pamiętam co, ale idziemy dalej. Tu jest ten Xenomite.
Ale fajne jest to laboratorium. Podoba mi się ten pomysł.
No tak tematyczne jest ciekawe, no, tylko że trudno to zbalansować.
Coś takiego mogłoby być normalnie w Terrarii. Ja tutaj biorę meble.
Tu nie ma wyjścia, to jest nie do rozwalenia ruda.
O kurde, wypada coś z tego.
Tak, to jest nie do rozwalenia, a jak ją bijesz, to wypadają te gluty, więc jej nie bij.
A z czego jeszcze gluty wypadają? Z tego gluta też?
Z tego gluta też.
Aha.
Więc ja może będę bił tak, a ty rozwalaj te gluty.
Dobra.
Zobacz, to jest skrzynka. Rozwal te gluty.
No skrzynka, skrzynka.
Ja będę bił z miecza.
Dobra. Bo to jeszcze dwa bobki jakieś zostały.
Daj mi jedną otworzyć.
Ej, potem się skacze. Dobra, to otwieraj, otwieraj, otwieraj.
<laughs> Też chcę zobaczyć. Holo Shield.
Ja zobaczę komputer.
Co?
Wow! <laughs> I tyle. Boom!
Coś przywołał.
Jak Infected Scientist. Kliknąłem po prostu na ten komputerek.
Zniknął.
No.
Ja nie wiem, co tu się dzieje, nie ogarniam systemu, ale na 100% jestem...
O! Jest, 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 jest. Znowu przy mnie. Dobra, ja się z nim biję. Ja jestem bezpieczny, możesz do mnie się teleportować.
Dobra, ja jestem tego pewny, że do tego laboratorium trzeba mieć jakiś specjalny item, żeby tych obrażeń nie otrzymywać, ale muszę się podchować.
Ale to on cię zabił.
Wiem, wiem, ale jeszcze mówię tak do tematu, nie? Tego laboratorium.
<clears throat> No ja go tu przez ścianę normalnie tłukę.
I co?
A on nie umie skakać. Jaki ty machine gun masz z tego?
No właśnie, wytyfy!
Machine gun. <laughs> Machine gun.
Lab Access Panel Alpha. Opens up the alpha sector of the lab. Czyli może gdzieś tam wcześniej?
No to... Nie, nie, nie. To tu, że możemy dalej przejść, widzisz?
Aha.
Możesz na to kliknąć?
Nie.
A na ten...
Czekaj. Komputer?
No, uważaj tylko, może się znowu przywoła.
To pewnie się drugi przywoła.
No spróbuj. Tak, dobra, uciekaj, uciekaj.
Wow! Co to jest za broń?
Ile ty bijesz? On ciebie też.
No niestety.
<laughs> Ale ile ty bijesz, daj spokój, w porównaniu ze mną to...
Ja będę ginął cały czas. A czemu ty nie otrzymujesz obrażeń od tego?
Masakra. O, też mam Lab Panel Access.
Ej, ty w ogóle nie otrzymujesz obrażeń od od tego laboratorium, a ja cały czas. Coś ty zrobił.
Nie wiem.
No patrz, nie otrzymujesz nic. Widzisz?
Tak. Nie wiem. Mam bardzo dużo, mam dwa itemy na regenerację, może dlatego. Lab...
A to może daj mi jeden.
O, kliknąłem, użyłem. Lab Access Panel Alpha, użyłem po prostu. Ale wcześniej dostawałem obrażenia. Po tym jak ty umarłeś i tego zioma przywołałeś, to... O, znowu dostaję obrażenia. A, wiesz, bo może go zabiliśmy i tu już nie ma tego skażenia. Tak, tu nie ma. Po zabiciu tego zioma.
Nie ma tego skażenia?
Tak, jak idziemy dalej, to jest.
Kurde, ja ci powiem, <laughs> że zanim ja tam do ciebie dotrę, to ty chyba to całe przejdziesz, bo już nie mam wormholi. <laughs> Wszystkie poszły.
O, to słabo. Dobra, ja tu powolutku lecę dalej.
No. Ale jedyne, co mnie cieszy, to ta broń na druida.
Ona jest porąbana, człowieku.
No. Ja nie wiem, co tu się stało.
Ale to jest kurde zagmatwane.
Jakiś taki wielki krzyż, kurde.
Gdzie jest? Dobra, nieważne.
Gdzie jest krzyż?
<laughs>
Zabrali. Był tu krzyż, a teraz go nie ma. Kto ci buty ukradł?
Nie, powiem ci, że bez tego support stave'a to ja bym tutaj dostał tak w pupcie.
To może będziesz mi go rzucał raz na jakiś czas.
O! No najprędzej. I uważaj, bo...
Nie, wiesz co, ja z tą bronią wszystko rozwalę. Ale w tym laboratorium to mam problem z powodu zatrucia.
Uważaj na wodę. Nie wchodź nigdy do wody, bo woda w tym biomie cię zabije w pół sekundy.
Spoko! Mnie zabija wszystko inne.
<laughs> Ojejciu.
Do mnie idzie szybko jakaś glizda, wiesz, ja nawet nie mam szans do ciebie tam dotrzeć. Bo nawet nie wiem, jak tam droga prowadzi do tego.
Potem idziesz do góry i w prawo.
Jakby chociaż jakieś wormhole były. Nie ma.
O, słabo z tymi wormholami. No, jak chcesz, to mówię. Masz zadanie bojowe specjalne. Połowić ryby.
Ta, połowić ryby.
Nie, jak na razie nic ciekawego nie mam. Jakąś skrzynkę pierwszą mam.
Znalazłem w niej capacitor Starlight. Nie wiem, co to jest, materiał jaki, zobaczcie, co się z tego robi. Tylko nie wrzucam tego do kosza. Z tego się robi Xenium i Starlight Bary w Xenoforge'u. Okej.
Dobra, ja tam spróbuję jeszcze do ciebie dotrzeć. Chyba drogę nawet widzę. W sumie przez lodowy biom też nawet byłoby bliżej.
I Radioactive Launcher mi wyleciał. Strzelam radioaktywnymi kulami gazu. Mało obrażenia, 43, więc nie będę tego używał i tak pewnie.
A poczekałbyś tam na mnie z tym przechodzeniem, bo kurczę, jak ja tu będę cały czas tylko próbował dotrzeć do ciebie.
Tak, tutaj nic ciekawego nie odkryłem tak naprawdę. Staram się ogarnąć, gdzie będzie dalsze przejście, bo tak to nie wygląda jednoznacznie. Mam dwa jakby różne przejścia.
Dobra, ja przez ten biom felerny się tutaj próbuję przedostać, ale jestem już blisko. Moja broń na pewno jest OP.
Tak, tu już jesteś blisko. No, to na pewno.
Ona jeszcze naprowadza, czaisz?
Co?
No.
Jest.
Więc my teraz chyba każdego bossa z tym ubijemy. Problemem jest obrona jedynie, ale z takim damage'em.
Kurde.
No nie, oczywiście musiałem do lawy. Co by się trochę wykąpać.
No, ja jedyne co zrobiłem w tym czasie, jak ciebie nie było, to porozwalałem trochę glutów. Bo ich jest masa tutaj po drodze, naprawdę masa.
Dobra. Kurczę, tutaj jakieś kolejne gluty są, jakiś zombie glutowy. Ale nic nie wyleciało.
Tak, bo się respią po prostu. Ja mam jeszcze jednego wormhole'a w zanadrzu, więc nie wiem, może tobie oddam go.
No, ty nie zginiesz z tym stave'em. Możemy sobie zrobić tak, że będziemy sobie przerzucali tego stave'a, bo no cóż.
Znaczy wiesz, stave stave'em, ale tu jak wejdziesz w taki laser, takie w czerwone lasery, nie wchodź w nie. One cię też zabiją w sekundę, musisz je omijać.
A czekaj, a jak tu się idzie do ciebie w tym momencie?
O kurde, woda. <laughs> Wejście masz od prawej strony.
Dobra.
I tak jak szliśmy.
Bo ja tutaj nie szedłem z tobą. Tam skrzynka jest chyba... A tu? Aha, nie można się tam dostać.
Tak, dobrze idziesz, dobrze idziesz. I w lewo, i potem do dołu. Do dołu, na maksa i teraz w lewo. I tu biliśmy tego zioma. I tu przechodzisz.
Wiesz co, jak dotrę do ciebie, to rzuć mi tego stave'a.
Już jesteś, już jesteś. Uważaj, uważaj, uważaj. Tu woda, nie wchodź w wodę. Nie bij tego Infection Hive, z tego wychodzi, nieważne, zabijesz to momentalnie. Jak ty bijesz? Tak.
No właśnie bije sporo i teraz gdzie mam się dostać?
Teraz tak, przez to białe tutaj, znaczy takie zielone, możesz przejść, tylko nie wchodź w wodę niżej.
Super.
Dobra.
I tu musisz umijać te czerwone. One cię zabiją momentalnie. Wylecz się potem, zanim tu przelecisz.
Nie mam 10 sekund.
Przelecisz. To jaką? A. Spróbuj.
Możesz mi przerzucić przez ścianę ten stave.
Tak?
No spróbuj.
Kurde. A, bo jest na alcie, dobra. Nie, jak to się wyrzuca? Nie, nie da się.
Nie, nie da rady?
Nie.
Dobra, no to spróbuję. A czekaj, a dobra. Ja coś czuję, że nie dam rady i znowu będę musiał iść.
Super, dobra.
Dobra.
Masz stave'a?
Teraz stave. Stave, stave, stave.
A, nie masz miejsca, <laughs> człowieku.
Czyli to dlatego nie chciało przyciągnąć.
A tu jest taka broń. Bardzo średnia.
Jak mam się z tego leczyć?
Prawym przyciskiem myszy.
Aha, prawy.
Ty jakiś dodatkowo się leczysz po 10. Ja się za 25 leczę tylko.
No wiesz co, to tak tylko pokazuje chyba, bo ja też za 25 się leczę.
A, no to lecz się, lecz się szybko.
Czekaj, bo ja many nie mam. Many nie mam.
A ja znowu nie otrzymuję obrażeń, a ty się normalnie cię tłucze. Dziwne.
Dobra, dobra, dobra. Już jestem.
To trzymaj na razie to, bo ja nie otrzymuję obrażeń tu na razie, nie wiem czemu.
<laughs> Chyba dam radę.
O, tu już otrzymuję.
Ja spróbuję te potki używać, te takie, wiesz, na chwilę powstrzymują działanie tego.
A.
Zapominam tego używać. Jeszcze tam u góry jest skrzynka, idzie.
To tak. Przejście jest na prawo, ja tam nie byłem, tu już w ogóle nigdzie nie byłem. Tu jest coś, to bym otworzył. Dobra.
O, tu jest skrzynka, a to jest puste.
Dobra, to nic nie jest. Myślałem, że to jest <laughs> jakaś skrzynka, ale to nie jest nic. To jest ozdoba, której nie można rozwalić nawet. A, tu jest skrzynka. Plasma Saber. No, taka <clears throat> brońka.
To czekaj, to gdzie teraz idziemy?
Znaczy, tu jest przejście po lewo otworzyłem, bo tu było pełno glutów. I tu też nie byłem, ale tu coś widzę się znajduje.
Ja tam byłem na prawo u góry, ale tam chyba wziąłeś już skrzynkę, mi się wydaje.
Jedną skrzynkę wziąłem tam, ale jeszcze jest przejście dalej w prawo po prostu. I tu coś jest, widzisz?
Dobra. O, są te lasery, które na hita biorą i jest boss chyba.
Tak, znowu. No to odpalam.
A masz HP?
No mam w miarę.
Dobra. A bo ty masz zbroję z Palladium, ona cię regeneruje.
Dawaj, bigo, bigo. A no tak! No to ja jakoś w miarę tutaj, wiesz, mam dwa itemy jeszcze na zwiększoną regenerację zdrowia.
Widzę, że dobry tak.
O Jezu, ile on bije.
No, bije sporo, ja nie mam many. Muszę sobie chyba potki na manę brać. Do tego stave'a.
Ja padnę zara.
To czekaj, to da ci stave'a, masz stave.
Nie, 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 nie. Mam wormhole'a, trzymaj se go. Po prostu muszę unikać jego ataków, bo wszedłem jak głupek w jego ataki.
Ja nie mam many, żeby używać. Muszę sobie potki brać.
Nie masz potek?
No nie mam. Na manę nie mam potek.
Ja mam potki.
Tak, będziesz miał jakąś chwilę, to rzuć. Bo nic tu nie zrobię za bardzo. No. Dupa! Nienawidzę tego!
Dobra, postaram się przeżyć. Nie wiem, jakie moje zdrowie w ogóle.
I tak nie mam Warhola.
200, dobra. No dobra, to ja przynajmniej postaram się to rozwalić.
Jeszcze stave'a ci wziąłem. <laughs> Jeszcze stave'a ci wziąłem.
No, tego stave'a nie mam, beznadzieja. Ale nie spada mi zdrowie w ogóle.
No. No bo masz tę zbroję, która cię regeneruje i ci wszystko nadrabia.
No, to Palladium jest dobra.
Ona jest OP tutaj, widzę.
Ty, może dasz radę to zabić.
O Jezu, on ma jakieś nowe... Stage 3 ma teraz. Coraz trudniejszy jest. Ale nie, idzie, on jest taki w miarę jeszcze. Ten drugi atak puszcza tylko pod siebie, więc nie ma problemu, aby go uniknąć. Ja się uleczę jeszcze. Nieważne, otrzymamy obrażenia. Ho, ho! Dobra, nie do zrobienia jest.
Czyli jednak nie.
Nie, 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 nie.
Ej, on tu przyszedł do mnie!
I dobrze, zabij go! <laughs> O nie, nie spodziewałem się, że on jeszcze jakieś takie ataki wywali.
No.
Ej, dobra, no to jak on przy tobie jest, to super.
Dobra, pokonany.
Stage 3 i wyleciał ci z niego jakiś ten panel kontrolny, czy coś takiego?
Tak, mam beta.
Użyj go.
Tak, wcześniej była alfa. Użyć?
Tak. O, super, zniknęły te lasery.
O, widzę. Dobra.
Zniknęły te lasery. O, dobra, jestem.
Czyli to jeszcze jakiś floppy disk mi wypadł. Chcesz to?
Pokaż, no.
Tam coś do czytania jest, no.
A, to jest ten. Floppy disk to jest... O Jezu, w tych starych kompach, przed CD-kami. Co miałeś? Na dyskietkach. Dyskietka. O, dyskietka. Na dyskietkach miało się gry. Dobra. Zostawię wszystkie jakieś śmiecie. Ale muza z Terrarii jest cicha w porównaniu z tamtym.
No, też tak, mam teraz taka cisza. Wiesz co, może ubijemy tego bossa jeszcze. Jednego takiego, tego Infected Eye.
A ile nagrywamy? Bo ja nie mam pojęcia.
Dobra, już ci mówię 24 minuty, ale no tak około 20 minut, bo jeszcze wcześniej zacząłem.
To jak chcesz. Możemy zająć się okiem, skończyć, a resztę dozwiedzać na kolejnym.
To wiesz co, wrzuć te kryształy. Wrzuć te kryształy do tego.
O Jezu, ja mam 137 ich.
I spróbuję oczko zrobić. Czekaj, jest Demon Altar potrzebny do tego. To muszę to...
Nie mamy Demon Altara?
No tutaj nie, muszę to wziąć wszystko.
Ale słabo. Altar up.
Ty, mamy 4 takie Infected Lensy. Dużo tego.
Tak, bo ja 3 znalazłem.
A, no to wszystko jasne. Jeszcze jakiś Magmatic Crystal mi wyleciał w międzyczasie, zobaczę. To do zbrojki.
Hellstone Altar musimy zrobić. 10 Hellstone'a, 5 Demonitu i 5 Tissue Sample. Nie mamy naprawdę tyle tego?
Wiesz co, powiem ci, że to laboratorium naprawdę jest mega, ale coś tak czuję, że jest jakiś przedmiot, który chroni nas przed tym skażeniem. Musi być, bo tak, nie wiem.
Nie wiem, ja się nie znam. <laughs> Możliwe.
Na pewno jest. Na pewno jest jakiś taki przedmiot i my to robimy tak rakowo, można powiedzieć, a to pewnie dałoby się prościej o wiele, nie?
A ty co znowu obrażenia otrzymujesz?
Bo coś mnie ugryzło. Jakiś skorpion mnie ugryzł na pustyni. Oczywiście. A używamy mini nuka?
A co to? Pokaż mi to.
Czekaj, żebym tego nie użył w bazie.
Też uważaj przy przerzucaniu tego.
Wyrzuca... <laughs> O kurde, nie, to ja nie mogę mieć tego w ręku. A w ogóle na dyskietce jest napisane dużo rzeczy, nie wiem, czy mam czytać.
No. Na dyskietce? Możesz czytać, możesz czytać.
Cząsteczki ksenomitu są bardzo fine, czyli takie drobne, ale zaawansowane. Mają umiejętność, aby szybko pozbyć się nawet najmocniejszych antybiotyków i innej medycyny. Mimo że udało nam się stworzyć lekarstwo na ksenomit, ksenomit rozprzestrzenia się zbyt szybko, aby to lekarstwo było efektywne. Jak na razie musimy ciągle podawać lekarstwo, aby tylko spowolnić działanie ksenomitu, ponieważ nie mieliśmy zbyt dużo czasu, wystarczająco dużo czasu, aby stworzyć lekarstwo na tyle silne, aby zniszczyło ksenomit. Czyli to są jakieś chyba wpisy doktora.
Kurczę, powiem ci, że tu jest jakaś właśnie taka fabuła, można powiedzieć, do tego moda, nie?
Tak. Ej, ja chcę użyć nuka.
A powiedz mi...
<laughs> Ja chcę użyć nuka.
No też chcę użyć, chodźmy gdzieś, bo wiesz co, tego bossa się bije dopiero w noc, także możemy się trochę pobawić, możemy jeszcze wrócić do tego laboratorium.
No. Ale nie wiem, bo to jest napisane, że bardzo dużo wywala tych.
No bardzo duży zasięg rażenia, to czekaj, to tak, żeby to było, może nie na dżungli, bo może chodźmy w drugą stronę.
No, na dżungli trochę szkoda.
Szkoda tego Witch Doctora i wszystkiego, gdzieś na drugą stronę, chodźmy, ja sobie oddalę nawet ekran, żeby to widzieć.
Tak między tym, między Crimsonowym a jak to się nazywa? Dungeonem?
No, coś takiego, zobaczymy, czy dungeon wysadzi. Dungeon.
Dungeon.
Dungeon. Radiata.
Dungeon Stave.
A radiata?
Sratatata.
Strata, ratata, kakuna ratata. Dobra, to chodź do mnie.
No lecę, lecę, lecę.
Wysadzimy to. I jeśli tutaj ktoś ogląda i się zna, to może nam napisać, czy jest jakiś przedmiot, który chroni nas przed tym skażeniem, bo byłem pewien, że ktoś...
A nie nagrywamy od razu kolejnego odcinka?
Aha, no możemy, dobra, no to sam się dowiem.
To raczej nie... To raczej nie piszcie.
To sam się dowiem. A w ogóle co do tej mojej broni, co nie? Ona tak spamuje tym wszystkim, widzisz?
No. I to samo... O Jezu. Jak to jest OP.
A jeśli, słuchaj, jeśli użyję jakby bonusu od innego stave'a, tego takiego Night's Edge'owego, że tak powiem, to zobacz, co wtedy się dzieje.
No. Jezu. Przecież to rozwala...
I każdy namierza.
Ty możesz Moonlorda zabić.
No. Tylko minus jest taki, że to bierze many. Jeden manę <laughs> za użycie.
Jeden, o nie, jeden many.
<laughs> Jeden many.
Tragedia.
Używamy? A tu mamy, czekaj, mamy te...
A, tu już za blisko.
Za daleko żeśmy.
<laughs> Tak, lecimy, wracamy.
No. Wracamy.
Panie kapitanie. <laughs>
Chcą nas zabić.
Też oddalę zaraz ekran.
No żeby to widzieć wszystko, nie?
Czekaj.
Ja bym chciał zobaczyć, jak to...
Zoom.
Chodź tutaj może do mnie. A zabije nas to, jak myślisz?
Właśnie nie wiem. Boję się.
Dawaj, wysadzamy.
Puszczać?
Tak, puszczaj atomówkę.
Podlecę, chodź podlecimy na trzy. Raz, dwa, trzy.
Wow, wow. I co? Uciekamy przed tym, czy?
Nie wiem.
Aha! <laughs> Tak pierdło sobie.
Ale kupa.
Ja myślałem, że to będzie, że to pół mapy nam wysadzi, nie?
Ta. O kurde. Ale słabo.
Były jakieś takie mody na atomówki. No. Zawiodłem się trochę.
Ta, myślałem, że tu wysadzi. A ciekawe ile bije, jak przeciwnika tym się rzuci. A w ogóle ci pokazywałem, to jest brońka, która wyleciała stamtąd. Mega szybko bije, ale nic nie wypuszcza, więc jest słaba i...
O, a to?
Glut z nosa taki.
<laughs> Glut z nosa zatruwa czy coś? <laughs>
No dobra. Masz zegarek? Wiesz, która godzina jest w Terrarii?
Jest 11:30 dopiero, także sobie poczekamy z dobre tam chyba 8 minut, więc no za dużo do tej nocy zostało.
Południe. Aha, no dobra, no to możemy zacząć kolejny odcinek tym walką i od razu dalej zwiedzać, co?
Proponuję coś innego zrobić.
A na dzisiaj...
No, dobra, dobra. Ja jeszcze poszukam informacji na temat tego, czy da się jakoś uniknąć tego skażenia, bo to jest chore po prostu, no. Chore. I tyle w temacie.
No, a na dzisiaj dziękujemy, tak?
Dziękujemy, mamy nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ja sobie wytnę momenty, w których próbowałem do ciebie dotrzeć. A właśnie, może jeszcze te wormhole na łowie, co ty na to?
Nie wycinaj, ja tam mówiłem, co się dzieje.
No to u ciebie zobaczą.
A, no to tak, to możesz. <laughs>
No. No dobra.
Dobra, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Zaraz pewnie nagrywamy kolejny odcinek, więc mamy nadzieję, że te kolejne odcinki też się będą pojawiały w miarę często. No, widzimy się niedługo.
No tak, no to mam nadzieję, że wam się podobało i pa pa.
Trzymajcie się, hej.